Zapraszamy na przegląd kulturalny, w którym proponujemy najciekawsze wydarzenia dostępne online w najbliższych dniach. W piątek, 5 czerwca o godzinie 20 z koncertem online w ramach projektu #Studio w sieci wystąpi zespół Nocny Kochanek, który był gwiazdą ubiegłorocznej Rok Nocy. Dzień później, w sobotę 6 czerwca o godzinie 20 dla fanów ostrzejszych dźwięków koncert zagra heavy metalowy zespół Hunter. Wielbicieli reggae zapraszamy na koncertowy weekend. Tegoroczna edycja imprezy Winter Reggae odbędzie się w formule online. W sobotę 6 czerwca o godzinie 20 wystąpi zespół Tabu, zaś w niedzielę o godzinie 19:30 Koniec świata. Mamy również propozycję dla fanów jazzu. W sobotę 6 czerwca o godzinie 19 polecamy koncert znakomitej wokalistki Agi Zarian. Występ odbędzie się w ramach serii koncertów live prosto ze Spatifu, klubu, który słynie z przełamywania konwencji i gatunków. Jeśli od muzyki popularnej wolicie klasykę, zapraszamy na operę Tristan i Izolda, dramat muzyczny w trzech aktach skomponowany przez niemieckiego kompozytora Ryszarda Wagnera. Koncert można obejrzeć w serwisie Opera Vision. Mamy również dwie propozycje teatralne dla najmłodszych. Teatr Śląski imienia Stanisława Wyspiańskiego w Katowicach zaprasza 5, 6 i 7 czerwca na spektakl Staś i Zła Noga w reżyserii Bartłomieja Błaszczyńskiego. Teatr imienia Andersena z Lublina zaprasza na spektakl pod tytułem Śpiąca Królewna, który również będzie można zobaczyć od 5 do 7 czerwca. W spektaklu zobaczymy królewnę przez pryzmat wróżek, które mają w tej historii wiele do powiedzenia. Linki do wszystkich wydarzeń znajdziecie w komentarzach. Zapraszamy.